Cześć, to Marcin Wytrążek. Witam serdecznie na kolejnym spotkaniu z autoterapią. Dzisiaj po raz kolejny Paulina Szczęsna. Rozwijamy temat dbania o dno miednicy i dzisiaj Paulina opowie o oddychaniu w relacji do miednicy, czyli jak poprawnie oddychać, jak zadbać o oddech, może jak wykonywać ćwiczenia oddechowe, żeby tutaj na dole było wszystko sprawne, żeby poprawiła się sytuacja z nietrzymania moczu, no i w ogóle funkcji w tym obszarze. Zanim pójdziemy dalej, to jeszcze tylko chciałbym podziękować wszystkim, którzy mnie wspierają i robią to w najróżniejszych formach. Czasami to może być łapka w górę, napisanie komentarza, może podesłanie filmu znajomym, rodzinie, subskrypcja, czy jak kto woli, to może być forma wsparcia poprzez zakup kawy, którą z przyjemnością z Wami wypiję, czy może naciśnięcie guziczka wesprzyj i danie odpowiedniego datku, który wesprze moją działalność. No dobra, lecimy.
Cześć, tu Paulina Szczęsna. Witam Cię na drugim spotkaniu z tematów uroginekologicznych, czyli z tematu dna miednicy. Dzisiaj postaram się przybliżyć temat oddechu i tego, jak wpływa na dno miednicy. Najbardziej korzystnym oddechem dla nas jest tor oddechowy dolnożebrowy. Wyobraź sobie, że ten balon to nasze dno miednicy. W momencie, kiedy wykonujesz wdech, przepona obniża się i wywiera nacisk na narządy jamy brzusznej i tym samym dno miednicy idzie do dołu. W momencie, kiedy robisz wydech, przepona unosi się do góry, za nią podążają wszystkie narządy wewnętrzne i dno miednicy również unosi się do góry. Dlatego, jeżeli trudno jest Ci wyobrazić sobie aktywację mięśni dna miednicy i wykonywać ćwiczenia, o których mówiłam w naszym pierwszym filmiku, możesz skorelować to z oddychaniem, czyli postaraj się w tym pierwszym etapie przyjaźni z dnem miednicy aktywować je w momencie, kiedy wykonujesz wydech. Wtedy mięśniom będzie znacznie łatwiej podążać ku górze. Możliwe, że z tym modelem będzie Ci łatwiej zrozumieć schemat oddechu, czyli wdechu i wydechu. Tu mamy przeponę, czyli duży mięsień, który oddziela nam klatkę piersiową od jamy brzusznej. W momencie, kiedy bierzesz wydech, przepona unosi się do góry, ponieważ płuca zmniejszają swoją objętość, pociągając wszystkie narządy do góry. Zarazem mięśnie dna miednicy podążają za przeponą do góry. W momencie, kiedy bierzesz wdech, płuca się rozprężają, przepona opada w dół, jednocześnie obniżając narządy jamy brzusznej, pęcherz idzie nam do dołu i całe mięśnie dna miednicy.
Przepona jest mięśniem bardzo istotnym dla naszego zdrowia i dobrego samopoczucia, ponieważ przebija się przez nią nerw błędny. Dla mnie jeden z najbardziej istotnych nerwów w naszym ciele. Odbiera on informacje z całej jamy brzusznej, wpływa na to, jak się czujesz, jak śpisz, jak oddychasz, jak pracuje Twoje serce oraz na to, jak pracuje Twój pęcherz. Nerw błędny wpływa na pęcherz przez włókna ruchowe, czyli wpływa na skurcz i rozkurcz pęcherza. Będzie to bardzo istotne dla osób, które mają problem z jego prawidłowym napięciem i rozluźnianiem, czyli dla wszystkich osób, których dotyczy problem pęcherza nadreaktywnego, parć naglących oraz wysiłkowego nietrzymania moczu. Najprostszym sposobem, aby prawidłowo wpływać na funkcjonowanie przepony yy, oraz właśnie na funkcjonowanie nerwu błędnego, będzie oddychanie torem dolnożebrowym, a nie torem górnożebrowym, jak to we zwyczaju często mają kobiety. Przystępując do ćwiczeń oddechowych wpływających właśnie na dno miednicy i tą prawidłową regulację nerwu błędnego, musisz pamiętać o prawidłowej postawie ciała. Czyli pamiętaj zawsze o tym, że rośniesz, mieliśmy o tym w naszym pierwszym spotkaniu, barki opuszczasz na dół, czyli nie podciągamy barków pod uszy. Układasz sobie dłonie na dolnych żebrach, na bokach ciała. Nie w talii, ale na dolnych żebrach. Wykonujesz spokojny wdech nosem, tak aby żebra rozłożyły się na boki. I spokojny wydech, tutaj może być przez usta. Jeszcze raz wdech i wydech. Jeśli nie czujesz tego używając rąk, zawsze możesz wykorzystać pasek, chustkę, taśmę Theraband, jeżeli posiadasz. Zawiązujesz sobie materiał na dolnych żebrach, dobrze się zaciskasz, opuszczasz barki, rośniesz do sufitu i wykonujesz wdech. Nie tłoczysz powietrza do brzucha. To jest też dość istotne. Będzie to widać z boku. Zwróć uwagę, nie oddycham brzuchem do przodu. Drugie ćwiczenie to wdech do jednego z boków. Będziemy oddychać i do prawego, i do lewego. Ja pokażę, jak to wykonać do swojego lewego boku. Wykonujesz skłon. To będzie świetny sposób dla osób, które nie są w stanie uklęknąć, wejść w ukłon japoński, położyć się na ziemi, czyli można wykonać to ćwiczenie na siedząco. Wykonujesz skłon, rozciągasz swoją lewą stronę ciała i wykonujesz wdech do dolnych żeber.
Wykonaj to ćwiczenie na obie strony po osiem do dziesięciu powtórzeń. Wersja trudniejsza, bardzo efektywna. Jeżeli masz problem, żeby usiąść na piętach, pamiętaj, że zawsze możesz zrolować ręcznik kocyk i podłożyć go pod kostki. Powinno być dużo bardziej komfortowo. Kolana możesz rozłożyć szerzej, aby zrobić miejsce na brzuszek. Schodzisz nisko. Idziesz sobie do boku, wykonujesz skłon do boku i skupiasz się znowu na wdechu do dolnych żeber. Tak jakbyś rozciągała jak harmonijkę. Wykonaj trzy cztery takie powtórzenia i zmień stronę. Dalej. Łączymy kolana. Brzuch będzie teraz opierał się na udach. Schodzisz nisko. Układamy sobie ręce z tyłu na odcinku lędźwiowym i wykonujesz wdech, tak jakbyś chciała unieść delikatnie przedramiona do góry. Czyli nasz wdech idzie w to miejsce. W tej pozycji skup się, aby powietrze docierało do dołu pleców, czyli dokładnie w Twoje przedramiona. Unoszą się do góry na wdechu, na wydechu opadają w dół. Jeżeli trudno będzie Ci tą pozycję utrzymać ze względu na odcinek szyjny kręgosłupa czy głowę, zawsze możesz podłożyć sobie małą poduszeczkę pod czoło. Wersja prostsza dla osób, dla których ta pozycja jest nie do wykonania. Wersja prostsza dla osób, które nie są w stanie wykonać siadu na piętach i takiego pełnego skłonu, to pozycja czworacza. Zawsze możesz podłożyć coś miękkiego pod kolana. Pilnuj tego, aby znowu rosnąć, czyli patrzymy w podłogę, czubek głowy ciągnie w kierunku do ściany i Twój ogon w kierunku drugiej ściany. Wykonaj wdech znowu, jakbyś skupiała się, skupiał na dolnych żebrach, ale wykonujemy go do tyłu pleców. Twoje żebra rozchodzą się na boki i do tyłu. Wypuść powietrze. Jeżeli słabo czujesz ten ruch, znowu możesz wykorzystać taśmę TheraBand lub chustę.
Umieść ją sobie na tyle pleców, mocno naciągnij, ona będzie dawała Ci opór i wykonaj znowu wdech w tył pleców. Jeżeli wykonujesz prawidłowo to ćwiczenie, będziesz czuła nacisk chusty na ciało. Podsumowując dzisiejszy odcinek, chciałabym, aby było wiadomo, dlaczego wykonujemy ćwiczenia dolnym torem żebrowym, dlaczego są one takie istotne, jak wykonać te ćwiczenia w różnych wersjach, czyli w różnym stopniu trudności i aby zostało w naszych głowach to, jak istotną rolę odgrywają w zdrowiu Twojego dna miednicy i jak w tak prosty sposób możesz sobie pomóc w warunkach domowych. I moja prośba głównie do wszystkich kobiet, przestańcie wciągać brzuch, bo w momencie, kiedy wciągacie brzuch, robicie swojemu dnu miednicy coś takiego. Czyli w momencie, kiedy wciągasz brzuch, mięśnie dna miednicy idą do dołu, wyciskasz swoje narządy wewnętrzne, to absolutnie nie służy naszemu zdrowiu. Pamiętaj, że prawidłowa funkcja dna miednicy to nie jedno zadanie i nie jedna lekcja. Ostatnio budowaliśmy świadomość dna miednicy, dzisiaj mówię o oddechu. W przyszłych odcinkach będziemy poruszać dalsze zagadnienia z obszaru dna miednicy.
Mam nadzieję, że nie zakończy się tylko na oglądaniu. No oczywiście, wiadomo, łapka w górę, subskrypcja, komentarz dla zasięgu i tak dalej. Tylko że teraz wszystkie osoby, które oglądały, zaczną się bawić oddychaniem, popróbować w tych różnych pozycjach, bo one rzeczywiście ułatwią oddychanie, no ale później kwestia popróbowania w sklepie, może, może w samochodzie, może w autobusie, czy może nawet siedząc gdzieś, oglądając film, przypominajka, oddychamy tędy, uspokajamy nerw błędny i do przodu. No nic, to tyle na dziś, do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Dziękujemy.